Tak się zastanawiam, czy czapka może być zamiast kasku? Chyba może być, nie? Jesteśmy dzisiaj na skateparku na Dąbrowie, na której będziemy próbować parę triczków. Jest to chyba mój ulubiony skatepark, ponieważ ma takiego fajnego boksa, w sensie ulubiony skatepark taki blisko Opola, nie? Ponieważ ma takiego fajnego boksa, na którym super, a to super mi się trenuje. No, ale glebę zaliczyłem akurat na ten nadgarstek. Tego nie widać, ale mam już tak rozwaloną tutaj dłoń. To jest masakra. A, tej slajd nie wyszedł. Na rozgrzeweczkę nie wyszedł. Powiem wam tak, <laughs> w tej masce ja dość, że ledwo się oddycha, to jeszcze prawie nic nie widzę. Cały boksik wysmarowany. Czemu?
Tak ostatnio wiało, że patrzcie na to, nie? <laughs> Tutaj kolejne. I to normalnie wiatr, nie? W ogóle patrzcie, jak tu jest kozacko. Normalnie boisko mają. Wszystko. Wszystko jest obok. Linie, linie nie wychodzą <laughs> za ładnie dzisiaj, ale to jest tylko dlatego, że ja ten cały filmik nagrywam tak naprawdę w godzinę, bo mam tylko godzinę wolnego czasu, zostało mi dwadzieścia minut. Tak, ale chyba wy też tak macie, nie? Możecie dać znać w komentarzach, czy też przychodzicie z zamiarem robienia tego trika, a się okazuje, że w ogóle katujecie pół wypadu, po prostu inny trik. <laughs> Yeah! Daj znać w komentarzach teraz, czy uważasz, że będzie gleba, czy nie i oglądajcie dalej. Niestety muszę już iść, więc więcej nie zrobię. Jeszcze szybko dwie, trzy próby tej slajda. Jakiś taki bardzo krótki wyszedł, ale chcę się nauczyć takie mega długie robić. Ale, ale za to zrobiłem no slajda, dużo w ogóle siadło, jestem mega zadowolony. Mam nadzieję, że vlog wam się podobał i że skill, który u mnie rośnie, też wam się podoba.